Okej, piranie, zaczyna się świetnie. Krab. A, krab. Wow. Ej, panie piracie. To nie jest śmieszne. Raymanie, mógłbyś przestać strzelać w tego biednego kraba? Ha. Zdaje się, że ta walka trochę potrwa. A, biedny krab! Nigdy więcej. Tak biedny, że aż mnie bije. Może po prostu zemścił się. Wow. Aha. No, nareszcie. Brawo ja. A ty, krabie, zapłacisz za to, że mnie uszczypłeś. Gra zawsze była znana ze znęcania się nad biednymi stworzenkami. <laughs> Wow. Dzięki, gro, za to, że mnie nie zabiłaś. Na pierwsze dotknięcie z wodą. No, mogę iść na górę? No tak, mogę, ale przegapiłem właśnie sporo lumsów. No cóż, kiedyś tu wrócę i je pozbieram. Może, kiedyś. Okej, to wygląda jak coś, co będzie trwało trochę dłużej. Zwykłe roboty nie stanowią najmniejszego zagrożenia. Czy mogę rozwalić to? Nie. Ale za to poznęca się nad krabem, haha. Czemu by nie? Skoro gra daje nam taką możliwość. Aaaa. Hmm, jestem tutaj. A mogę się wrócić i pozbierać tam, tamte lumsy. Niestety nie chce mi się.
Byle do przodu, byle do przodu. No co tu pisze? Wpaść może każdy, kto wie, jak otworzyć drzwi. Wow. Wiedziałem, że roboty były w stanie skreślić coś tak mądrego. Okej, beczka. Już wiemy, jak otworzyć drzwi. Tylko ewentualnie cofnę się trochę i... Tam, ta, tam, ta, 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 tam. Skoro gra zaniedbuje swoje obowiązki. Wow. Oto magiczna kula. Aby ją złapać, stań przed nią. Jeżeli chcesz ją podrzucić, wciśnij A. Jeżeli chcesz nią rzucić, wciśnij spację. Ustaw kulę na podstawach tego samego koloru. A otworzy się drzwi do świątyni. Jeżeli jedną stracisz, wróć gdzie ostatnio ją miałeś. Jestem pewien, że znów tam ją znajdziesz. Okej, papa. Się okazuje, magiczne kule są równie ciężkie, co kule z prochem. Bądź śliwki. Tak, lubimy śliwki. Jakie śliwki? Nie wiecie? Tak, możecie nie wiedzieć, co to śliwka. <laughs> Okej. Pierwsza za nami. Tę, ta, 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 ta. O nie, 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 nie zranisz mnie, krabie. Hmm. Sezamie, otwórz się. I tu jest druga. Okej, to nie było zbyt trudne. Nie mów hop, dopóki nie skoczysz. No, tak lepiej. Aha. Wow. To było przerażające. Mm, lumsy. Mam was, słodkie lumsy. Nie uciekniecie mi.
I wejdźmy do środka, cokolwiek tam jest. Hmm. Wow. Wygląda naprawdę ciekawie. Okej. Wjazd. I pominąłem Lumsa już na początku. I kolejny. Wow, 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 wow. Od żeby dobry początek. Pomijanie lumsów zawsze jest dobrym zwyczajem. Wow, wow, wow. Wow. Spadanie do przepaści nie. Niekoniecznie. Hmm. Bo muszę podgłosić muzykę. A, ten motyw. Jeżeli jeszcze go usłyszymy w przyszłości w grze. O, wierzcie mi. Nasłuchacie się go aż do bólu. Wow, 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 wow. No dalej, Raymanie, dasz. Dasz radę. Nie spadniesz w nieskończoną przepaść. Ho, ho. To nie było potrzebne. Zdecydowanie nie było potrzebne. Wow, zebrałem cię, Lums. Lumsie. Nie uciekniesz mi, Lumsie. Wow, no to już lepiej. I co teraz? Axel, strażnik świątyni wody i lodu. Okej, panowie, to nasz pierwszy boss w grze. Nie dajcie się przez niego trafić, to boli. Au. Zdecydowanie boli. Wow, wow.
No i tak, i pudło. I od początku. Gra karze niekompetentność. Wow! Haha. O, tak blisko. Ha! Znowu na tym samym miejscu. Wow! Axel, przestań! Czemu jesteś taki wredny? Niedobry, wredny strażnik. Hała. No dalej, możemy być przyjaciółmi. Przecież nikomu nie zamierzam zrobić nic złego. Tylko zabrać pewną maskę, która jest potrzebna do ocalenia świata. Okej, jak wolisz. Możemy zrobić to i w ten sposób. Hej! Axel, nie bądź taki.